Nie masz wrażenia, że oni mogą mieć ze sobą romans?
Tomek i Aśka? Nigdy w świecie. Moja najlepsza przyjaciółka jest teraz w Londynie, a to jest wyjazd z jej pracy, a Tomek pojechał w delegację. Normalna sprawa, wiesz, on tak jeździ, ale zawsze, zawsze mamy kontakt. Pisze do mnie, dzwoni, czy jakieś zdjęcia wysyła, filmiki. Ostatnio mi nawet wysłał pocztówkę.
Urocze. I co? Pewnie z Londynu.
Z Londynu.
Bo przypadkiem się tam znalazł.
Wiesz, mówił mi, że przeciąga im się jakiś projekt i musiał dłużej zostać. No a Aśka tak samo nie mogła teraz wrócić, bo...
Bo jej świnka morska się pochorowała.
Tak.
Przecież ona ma uczulenie na sierść. Kamila, wszystkie puzzle układają się w całość.
Ja ci nie wierzę.
Kamila...
Nie wierzę ci, bo Tomek by mnie nie okłamał. Nie Tomek, nie ten Tomek, którego ja znam. On taki nie jest, wiesz?
Ja nie wiem, jaki on jest. Po prostu stwierdzam fakty.
Ja mu ufam.
To już nie może być przypadek. Musisz w końcu przejrzeć na oczy.
Ja mogę teraz do niego zadzwonić. Może wszystko się wyjaśni.
Rób co uważasz, tyle ci powiem.
Dzwonię.